Zielona Góra Muzyki na dziewięćdziesiąt sześć F M.
Do aorty gdzieś tam.
Dziś Dzień Pracownika Służby Zdrowia, ale tak naprawdę już od ponad roku cały personel medyczny to bohaterowie naszej codzienności.
Pracuję od ósmej do dwudziestej. Po dwudziestej, jak już moje współpracownicy mówią, że pora najwyższa, że mm, poszedł do domu, bo one też chcą pójść do domu. Przyjeżdżam do domu, robię tak zwaną, nie robię, tylko otrzymuję tak zwaną późny obiad albo wczesną kolację i od dwudziestej drugiej mniej więcej do drugiej, trzeciej w nocy siedzę nad dokumentami.
Nasza rzeczywistość to test cierpliwości, wytrzymałości i pokory. Pytamy zielonogórzan, czego życzą dziś pracownikom służby zdrowia.
Wytrwałości, naprawdę. Współczuję im bardzo tej ciężkiej pracy, naprawdę. Także no i wszystkiego dobrego, zdrowia. To, żeby wytrzymali. My musimy, a oni to tym bardziej.
Pewnie ciężko pracują wczoraj, jak i dzisiaj, a to się jeszcze chyba nie skończy do jutra. Mam na myśli oczywiście tę pandemię, wszyscy mamy na myśli. Życzę im zdrowia, wytrwałości w tej ciężkiej pracy, całej służbie zdrowia. Nie tylko lekarzom, nie tylko pielęgniarkom, ale także wszystkim całemu personelowi pomocniczemu, który jest też bardzo liczny i też niewątpliwie bardzo ciężko, ale to bardzo ciężko pracuje.
Żeby to się już skończyło po prostu i żeby mieli w końcu e, trochę spokoju i odpoczynku przede wszystkim.
Doceniamy trud, jaki personel medyczny wkłada w dbałość o nasze zdrowie, przynoszenie ulgi w cierpieniu, a w obecnych okolicznościach walkę o życie.
Większość moich kolegów to jest w podobnym wieku jak ja, albo starszych, że od jutra.
Lekarza Krzysztofa Radkiewicza pytamy, czego życzy sobie i znajomym po fachu w Dniu Pracownika Służby Zdrowia.
Jeżeli żeby ilość lekarzy, pielęgniarek, ratowników dramatycznie się zwiększyła, czyli żeby populacja, która na dziesięć tysięcy Polaków, około dwudziestu lekarzy przynajmniej się podwoiła, potroiła.
Dołączamy się do życzeń i trzymamy kciuki za wytrwałość w codziennej walce.
Zielona Góra Muzyki na dziewięćdziesiąt sześć F M.